Dzień dobry Państwu. Rozpoczynamy konferencję prasową, Szanowni Państwo. Niestety nie wiec wyborczy. Bardzo byśmy chcieli, żeby to był wiec wyborczy, ale ograniczymy się tylko z uwagi na pandemię koronawirusa do konferencji prasowej poświęconej wyborom prezydenckim, a przede wszystkim poparciu naszego prezydenta, doktora Andrzeja Dudę. Proszę, żeby rozpoczął to dzisiejsze pierwsze przemówienie wygłosił pan minister Dariusz Piontkowski.
Szanowni Państwo, w Polsce mamy kampanię wyborczą specyficzną, bo przesuniętą. Kampanię, która powinna zakończyć się już w maju, ale niestety na skutek działań totalnej opozycji nie było to możliwe. Także i pandemia do tego się przyczyniła, stąd w tych specyficznych okolicznościach próbujemy dać szansę Polakom na to, aby mogli w końcu wybrać prezydenta Polski na kolejną kadencję. Jeszcze kilka lat temu, chociaż słupki mówiły o rozwoju gospodarczym, to jednocześnie przeciętny Polak nie odczuwał tego w kieszeni. Nie widział, że rozwój gospodarczy kraju wiąże się także z polepszeniem poziomu życia. Dziś po ponad 4 latach widzimy, że było to możliwe, że dzięki uszczelnieniu podatków mamy wyższe dochody budżetowe, możemy zmniejszyć zadłużenie, które w okresie rządów PO-PSL wzrosło ponad dwukrotnie, a jednocześnie przeciętny Polak ma szansę także uzyskać coś z tego budżetu, cieszyć się z tego, że Polska się rozwija i razem z Polską cieszyć się z tego rozwoju. Państwo na pewno słyszeli o tych największych programach społecznych jak 500+, leki dla seniora, wyprawka szkolna i wiele, wiele innych. Stąd bardzo dziękuję panie starosto i wszystkim obecnym tu członkom Komitetu Honorowego pana Andrzeja Dudy, bo my wszyscy wiemy, że to poparcie trzeba pokazywać nie tylko gdzieś tam daleko w Warszawie, nie tylko na Wiejskiej, nie tylko w parlamencie i w rządzie, ale trzeba wyraźnie pokazać, że większość Polaków mieszkających w naszym kraju, także tu na Sokólszczyźnie, potrzebuje po prostu dalszego rozwoju, dalszej zgody, potrzebuje po prostu Andrzeja Dudy.
Szanowni Państwo, ja chciałbym powiedzieć o praktycznym aspekcie prezydentury Andrzeja Dudy dla naszego regionu, bo oczywiście 500+ tak, oczywiście emerytury obniżone tak, oczywiście wsparcie rodzin, olbrzymie wsparcie rodzin, jakie dały te wszystkie programy społeczne też, ale to też dla nas, dla mieszkańców powiatu sokólskiego budowa dwóch najważniejszych ciągów komunikacyjnych, Via Carpatia i Via Baltica. Szanowni Państwo, obwodnica Sokółki i połączenie z Kuźnicą, a także, w co bardzo głęboko wierzymy, po pozytywnym raporcie środowiskowym, po prostu przebieg Via Carpatii, a więc połączenia, de facto połączenia nas, Sokółki z Białymstokiem, dwupasmową, piękną trasą, Będzie przebiegał po starodrożu. To wszystko dzięki Andrzejowi Dudzie.
Szanowni Państwo, powiat sokólski to powiat, w którym te tradycyjne wartości, o których mówił pan starosta, są ciągle obecne. To także rejon mocno patriotyczny. To region, w którym hasło „Łączy nas Polska” jest ciągle aktualne. Chcemy tę Polskę łączyć, ale bez Państwa udziału w wyborach nie będzie to możliwe. Także prosimy Państwa o aktywność, prosimy o udział w wyborach, tak aby Polska nas połączyła.